Konstytucyjnie.
Telekurier.
Telekurier! Jesteśmy tutaj z panem Marianem, który prowadzi zdrowy tryb życia, jeździ sobie na rowerze. I panie Marianie, co pan sądzi o tym, że ojciec Tadeusz chce przełożyć święta na listopad, święta Bożego Narodzenia?
No sądzę, że racji nie ma.
A dlaczego? Kiedyś powinny być święta.
Nie, no powinien być na Boże Narodzenie i to święta. Były takie,
Ale nie uważa pan, że on może mieć troszeczkę racji, jeżeli tak broni swoich idei?
ja uważam, że nie ma racji.
Czyli jednak święta to śnieg, tak? Grudzień?
Oczywiście.
A.
Czasami w listopadzie jest też śnieg.
No tak.
No.
Jeszcze jedno takie pytanie drobne. Co pan sądzi, polska drużyna wojskowa chce zakupić samoloty, które odganiałyby chmury, żeby zmieniać pogodę, na przykład żeby w deszcz tego deszczu nie było.
Mhm. No uważam, że to zbyteczne jest.
Czyli że deszcz jest dobry w każdym
Pomysł jest zły.
pomysł także. Tak? No dobrze. Rozmawialiśmy tutaj z panem Marianem z ulicy. Jaka to jest ulica?
To jest ulica, no nie wiem dokładnie, ale
No nie, jakaś tam jest, to jest
Jakaś tam jest.
nie,
ulica przy Ostrobramskiej, tak, to bardzo blisko promenady jesteśmy.
to Komorska jest.
To jest Komorska.
Komor.
Jesteśmy przy ulicy Komorskiej 11/15. Dziękujemy pani, dzień dobry, jesteśmy przy warszawskim Uniwersamie, tutaj na prawie południe. I ja rozmawiam z panią Aliną, mam taką przyjemność. I pani Alina, co sądzi pani o zamiarach pana Rydzyka, który chce przenieść święta Bożego Narodzenia na listopad?
To niech on się przeniesie gdzieś indziej. Nie będzie w Toruniu, ani w Bydgoszczy czy gdzieś indziej. Niech idzie, niech idzie poza Polskę.
Tylko poza Polskę, tak?
Jak mu się nie podoba, jak od wieków jest Boże Narodzenie i mu się w tej chwili nie podoba. Było, będzie i dopóki ludzie żyją, na pewno tak będzie. Starzy przynajmniej, bo młodzież to teraz zupełnie inaczej bierze te sprawy. A starsi ludzie na pewno nie pozwolą, żeby przenosić w ogóle.
Czyli uważa pani, że święta powinny być jednak w czasie, kiedy jest śnieg, tak jak tradycja odwieczna kazuje.
Święta tak jak są, tak, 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 oczywiście.
Dobrze. Dobrze. A co sądzi pani o pomyśle polskich sił wojskowych, które chcą zakupić samoloty do odganiania chmur, żeby nie było deszczu w czasie lata, kiedy to nie jest potrzebne, żeby nie było suszy, ale żeby była tak ładna pogoda, żeby turyści przyjeżdżali. Co pani o tym sądzi?
Nie, klimatu się nie zmienia przede wszystkim. Jak będzie porządek, będzie ekologia, to i będzie świat przyzwoity. I świat się nie zmieni. Jak zatruli nam cały świat, to dlatego tak jest. No jest jak jest, ale Żadnych takich. Samoloty, no to są potrzebne. Niestety ludzie latają, komunikują się, więc ja uważam, że samolot jest też potrzebny.
Dobrze, to jeszcze takie jedno pytanie, bo te panie, które robią zakupy, są żartobliwie nazywane polskimi siatkarkami. Bo one są siatki.
No, na pewno.
Tak. I że tak, że atletkami, że mają takie, prawda, tutaj buły, że one są bardzo silne.
Atletkami. Tak.
I czy pani uważa, że młodzież tak powinna troszkę czasami pomagać starszym osobom, żeby nosili?
Znaczy, ja jestem wychowana w innym duchu. Młodzież w tej chwili w innym jest. Znaczy, młodzież bardzo małe ma wychowanie w ogóle domowe. Rodzice pracują do późnych godzin, bardzo się nie interesują. Ja w tej chwili szłam do sklepu i widziałam, jak sprzedawał takiemu, młodszy chyba jeszcze od niego był. Młody taki szczupły sprzedawał wino. To jak może być w ogóle dobrze? Jaka młodzież może być?
Mhm.
Ja inne pokolenie jestem. Inaczej brałam życie i w ogóle inaczej byłam wychowana. I przede wszystkim, bo mnie na temat właściwie skręcam. Właściwie młodzież jest dobra, tylko że po prostu rodzice nie mają czasu na wychowanie. No.
Dobrze, to takim miłym akcentem skończymy. Życzymy sukcesom polskim siatkarkom.
<laughs> Siatkarką, nie atletką.
Pozdrawiam was atletkom.
Atleta, siatkarka to...
Pozdrawiam was Homo Pietruch z panią Aliną. Dzień dobry, witam tutaj Homo Pietruch, prawda, wiosna już nas zaszczyca swoimi pierwszymi promykami słońca. Tutaj mamy mapę. Dzisiaj w nocy, prawda, tutaj będzie wiało okropnie, już to mówię. Tutaj będzie nawet do -4, ale za to tutaj noc spokojna i łagodna od 9 na południowym zachodzie, aż do 11 stopni w Krakowie, prawda. Natomiast jutro, we wtorek, co ciekawego nas czeka.
Pada.
No. Tutaj mogą się pojawić drobne opady śniegu ze deszczem.
A jak nie, to będzie grad.
A jak nie, to będzie grad. Tutaj mi podpowiada pan kamerzysta.
Albo może padać śnieg.
Albo może padać śnieg. No.
Ale na najgorszym wypadku będzie ciepło.
Ja mam odpowiedź tu. No. I tutaj mamy Małopolskę, tutaj będzie tak słońce świeciło, że normalnie jak lato.
Upał.
Warszawa będzie zachmurzona. Będzie zachmurzona, będzie deszczyk taki sobie siądził. No, tutaj Morze Czarne widzimy temperatura tutaj nad Morzem Bałtyckim 6 stopni, Morze Czarne oczywiście 15, tutaj Morze Śródziemne 18, A nad Tunezją nawet może dochodzić do 22 stopni temperatura wody. No to jeszcze może ja żarcik jakiś na koniec pogody, to wrzucę. No to przychodzi kura do lekarza, no a lekarz mówi, no chyba sobie pani jaja robi. Dziękuję.
Telekurier!
Telekurier! Witam w dzisiejszym sporcie. Dzisiaj będzie nam z nami sport prowadziła pani Matylda. Tak, pani Matylda, która wygrała nasz konkurs sportowy Tele3. Witam ja! Bardzo jestem zaszczycona, że ja mogłam dziś tu z wami wystąpić. Pozdrawiam gimnazjum numer 1 w Żarnowie, tatę, mamę, chomika Kolo. No, Robert Kaliniowski dzisiaj bardzo dobrze on pobiegł i zajął pierwsze miejsce i 300 tysięcy dolarów zdobył. Tak, a nasi kolarze po raz drugi z rzędu zdobyli trzecie miejsce na Pucharze Świata. Dziękuję. Zobaczymy bieg, a w zasadzie chód, który wygrał nasz Korzeniowski. A także zobaczymy wyścig kolarski Resovia 2000.
I don't wanna tonight. I wanna be cruel. I wanna deny. Failure is my favorite thing. Take me to the bar. Drink up to sorrow.